Drodzy Państwo, kolejny komunikat. Nissan Patrol z przyczepą kempingową. Proszony jest o usunięcie. Znaczy nie samochód, kierowca tego samochodu. Nissan Patrol z przyczepą kempingową. Bardzo prosimy o usunięcie tego samochodu. No jak już wcześniej zapowiadałam, strażaków mamy dość. Możemy pomóc mechanicznie. Nissan Patrol z przyczepą kempingową. Bardzo prosimy kierowcę tego samochodu o przestawienie samochodu na parking. Drodzy Państwo, ale w tamtej części przed ambulansem. Bardzo proszę siły porządkowe o usunięcie publiczności stamtąd. I jeszcze raz proszę kierowcę Nissana z przyczepą kempingową o... Jest, jest, jest. Cichutko, cichutko, cichutko. Dobrze, wszystko jest w porządku. I publiczność jeszcze raz proszę o usunięcie się stamtąd. 76 dojeżdża do mety. Trąbki, można trąbki, jak najbardziej. Bardzo dobrze. Jedna trąba, a gdzie druga? O, cichutko, cichutko. Brakuje wam tchu w piersiach, czy co? O, bardzo dobrze, pięknie, pięknie. Pozdrawiam trębacza. Panowie strażacy, bardzo proszę o usunięcie publiczności z tamtego miejsca, bo zrobili to w nieprzyjemny sposób. W okolicach ambulansu prosimy, żeby nie było tam nikogo. Jeżeli ktoś nie wyhamuje, może być naprawdę bardzo niebezpiecznie. Drodzy Państwo, przed Wami jeszcze przejazd dwóch załóg, oprócz tej, która znajduje się w tej chwili na trasie. Na trasie jest pan Jacek Paliński, pan Artur Cyna, 77. Pan kierowca pewnie nie usłyszy, ale ma urwany zderzak. Pewno się ucieszy. To przez ten zderzak. 77 na mecie.
Uwaga, uwaga, załogi z samochodów 36 i 12. Bardzo proszeni są o wjechanie na park tutaj. 36 i 12. Po zakończeniu tego przejazdu, czyli jeszcze po jednym samochodzie, po załodze numer 81, bardzo prosimy o wjazd tutaj na park, czyli na ten górny parking. 36 i 12, ale to po przyjeździe ostatniej załogi, a załoga ta ma numer 81, w tej chwili na trasie załoga z numerem 80. Na winklu poniżej minuty. Dodatkowe uzupełnienie taśmy, taśma jest u nas. Bardzo proszę, żeby ktoś podszedł i uzupełnił taśmę. I załoga z numerem 80 dojeżdża do mety. O, są trąbki! Używajcie ich Państwo, do woli. Drodzy Państwo, jest ostatnia załoga w tej turze na trasie. Po około półgodzinnej przerwie nastąpi druga część jazda w terenie. Tutaj w lasach wokół trasa jest przygotowana. Po zakończeniu tej części razem z sędzią, z dyrektorem oraz z szefem trasy obejdą razem z zawodnikami cały przejazd. Pan Janek Łętowski jest proszony tutaj do komandora zlotu. Bardzo serdecznie zapraszamy pana Jana Łętowskiego. Przejdziemy do następnej części dzisiejszej imprezy. Pan Jan Łętowski. Jest, reaguje. Drodzy Państwo, ostatnia załoga dojeżdża.